Ojczyzna, relacja mistrz-uczeń, bezpośredni kontakt z wykładowcami, którzy mają czas i są dla studenta. Miejsce dla młodych, którzy chcą dobrze wystartować w dorosłość lub mając pewne doświadczenie, poszerzać i wzmacniać kompetencje. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej to takie miejsce. Dla osób, które mają już wykształcenie co najmniej licencjackie, są studia specjalistyczne, podyplomowe. Kto się nie rozwija, ten się zwija, zatem kształcenie ustawiczne. M B A, Master of Business Administration, to prestiżowe studia, które proponują podniesienie poziomu wiedzy i kształcenie specjalistycznych umiejętności menedżerskich dla osób pracujących na stanowiskach kierowniczych lub ubiegających się o takie stanowiska. Menedżerowie prywatnych, państwowych, kierownicy jednostek organizacji administracji publicznej, dążący do podniesienia kompetencji w zarządzaniu i uzyskaniu uprawnień do pełnienia funkcji członka rad nadzorczych. Mediacje pojednawcze w rodzinie to jedyne w Polsce studia w zakresie mediacji skoncentrowanych na rozwiązywanie konfliktów rodzinnych i małżeńskich. Bazują na zmienionym prawodawstwie w zakresie ochrony rodziny. Relacje międzynarodowe i dyplomacja dla osób, które chcą angażować się we współpracę międzynarodową i podejmować delegacje zagraniczne oraz ich obsługę w administracji publicznej, edukacji lub w firmach. Studia mogą również stanowić pierwszy krok do spełnienia marzeń o pracy dyplomaty. Polityka gospodarcza, finanse i bankowość dostarczą aktualnej wiedzy dla zrozumienia podstawowych praw ekonomicznych i mechanizmów regulujących przepływ strumieni pieniężnych w gospodarce. Poza tym polityka ochrony środowiska, ekologia i zarządzanie, kompensacja przyrodnicza, logistyka, marketing internetowy, retoryka i komunikacja społeczna, dziennikarstwo, żegluga komputerowa, techniki multimedialne. Poza tym studia licencjackie, dziennikarstwo, politologia, informatyka medialna, kulturoznawstwo, studia uzupełniające magisterskie, dziennikarstwo oraz politologia, a także studia inżynierskie z informatyki. Uwaga! Na wszystkich bardzo ciekawe, użyteczne, współczesne specjalizacje. Wszystkie informacje znajdą Państwo na stronach internetowych uczelni w w w kropka w s k s i m kropka edu kropka p l. Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej. Uczelnia z charakterem.
Polecamy wakacyjny numer miesięcznika W naszej rodzinie. W tym wydaniu aż sto trzydzieści dwie strony z ciekawymi artykułami dla całej rodziny. Między innymi, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie, o poszukiwaniu prawdziwej miłości opowiada Agnieszka Warecka. Szlakiem Orlich Gniazd, piękno polskich średniowiecznych zamków przybliża Sylwia Mazurczak. Jeśli Europa chce przetrwać, o konieczności powrotu do moralnej polityki i chrześcijańskich korzeni przypomina senator Jan Maria Jackowski.
Wybierz dobrze. Bogactwo kierunków i perspektyw w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej przedstawia Katarzyna Skielska. W kropelce radości dla najmłodszych czytelników przeczytamy, jak zostać apostołem Pana Jezusa. W kąciku edukacyjnym uczymy się języków i poznajemy Polskę. Natomiast w dziale porad poznamy właściwości maliny i lawendy oraz smaczną i zdrową letnią kuchnię. Polecamy płytę największymi przebojami Damiana Holeckiego. czternaście utworów, między innymi Różem dla Ciebie jestem i Rodzinny dom. Miesięcznik do nabycia w Fundacji Biurach i Kołach Przyjaciół Radia Maryja. Czytaj, poleć innym.
Szczęść Boże.